Zadanie 30. Rozwiąż równanie. No dobra, mamy sobie równanie. Tutaj mamy kreskę ułamkową. W takim razie koniecznie musimy wyznaczyć dziedzinę. No to lecimy. Dziedzina będzie tutaj. A co dziedziną? 3x odjąć 2 ma być różne od zera, bo mianownik nie może być zerem. Pamiętajcie o tym. Więc mamy 3x ma być różne od dwójki, czyli x wychodzi na to po podzieleniu na 3, że to będą 2 trzecie. No to dziedziną będą zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem po prostu 2 trzecich. Konieczność. Dobra, no to co? Teraz pomnożymy sobie po prostu przez ten mianownik, czyli będziemy mieć 3x odjąć 2. No i lecimy. 6x odjąć 1 jest tu, to się równa. No i mamy 3x plus 2, hop, hop, hop. 3x odjąć 2. I teraz tak, lewą stronę sobie przepisuję, bo tu nic nie wyczaruję, póki nie wymnożę tych nawiasów, ale warto zauważyć, że one są prawie takie same, różnią się tylko tym znakiem tutaj. Więc mamy plus, tutaj mamy minus. W takim razie co będziemy mieć? To jest a kwadrat odjąć b kwadrat, czyli będzie 9x kwadrat. Odjąć po prostu 4. No to teraz wszystko na prawą stronę przeniosę, bo tak lubię. Czyli 9x kwadrat odjąć 6x. No i tu będzie odjąć 3, bo jedynkę przenoszę, zmieniam znak, czyli minus 4 plus 1 to jest minus 3. Widać ewidentnie można to jeszcze podzielić na 3, będzie łatwiej po prostu, czyli 3x kwadrat odjąć 2x, odjąć 1 ma być równy 0, jeżeli ktoś woli tak. No to co, liczymy deltę. Delta to jest b kwadrat odjąć 4ac, czyli b kwadrat to będzie minus 2 do drugiej, to będzie 4. Na pewno odjąć, na pewno 4 razy 3, bo a, no to razy 3 i razy c minus 1, no to 4 razy minus 1, no sobie minus 4 razy minus 1 będzie plus 4 i tak to można zrobić. I mamy tak 4 plus 12 to się równa 16, czyli piękna delta wyszła. No to lecimy z x1. x1 to jest minus b, czyli w naszym przypadku 2 plus pierwiastek z delty, czyli 4 przez 6. W takim razie mamy 6 szóstych, czyli w sumie 1. No i x2 to jest 2, bo minus b odjąć pierwiastek z delty przez 6, czyli wychodzi na to, że to będzie minus minus 2 szóste, czyli minus 1 trzecia. Dobra, no i mamy nasze rozwiązanie.